Kochane anioły ewangelizacji, zapraszamy Was na warsztaty ewangelizacji ulicznej, które odbędą się 21 września z samego rana tutaj w sali teatralnej. Przybądźcie wszyscy, którzy ewangelizujecie do tej pory, ale też wszyscy, którzy nigdy tego nie robiliście na ulicy. Zapraszamy. Będzie to taki specjalny czas otwierania Waszych serc.
Ewangelizacja uliczna to jest wielki trud, ale Pan Bóg wybiera najmniejszych spośród nas. Nie bój się, nie lękaj się. Naprawdę ty też możesz wyjść na ulicę i mówić o Bogu.
Każdy może być siewcą Słowa Bożego. Tu nauczysz się głosić to, co już masz w sercu. Pamiętaj, ludzie nawet spotkani na ulicy pragną usłyszeć dobrą nowinę. Zapraszamy.
Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem, abyście szli i owoc przynosili. To Jezus mówi do was. Jezus mówi do ciebie. Jesteś powołany. To Bóg sam ciebie zaprasza. Przyjdź na te warsztaty 21 września. Do zobaczenia.